Wykorzystując dane klientów banku, podrobiła podpisy tych klientów, podała nieprawdziwe oświadczenia o ich miejscu zatrudnienia i zarobkach i w sumie doprowadziła do udzielenia 85 kredytów, wyłudzając te pieniądze na szkodę banku.
Pracownica banku udzielała pożyczek klientom oczywiście bez ich wiedzy. Fałszowała ich podpisy, a później przelewała pieniądze na swoje konto. Były to różne kwoty. Od kilkuset złotych do nawet 23 tysięcy. Kobieta jednak zaczęła spłacać zadłużenia, ale na spłatę tych zobowiązań zaciągała kolejne. Znów na szkodę klientów. Wpadła, bo prawdopodobnie przeoczyła daty spłat rat kilku kredytów. Wówczas oszukani klienci otrzymali ponaglenia z banku i tym sposobem jej oszustwo wyszło na jaw. Poszkodowani zgłosili sprawę policji. Pracownica banku usłyszała zarzut fałszowania dokumentów i wyłudzania pieniędzy. Małgorzata L. przyznała się do winy i dobrowolnie poddała się karze. Prokurator zaproponował rok więzienia w zawieszeniu na 3 lata. Kobieta zobowiązała się także oddać wszystkie ukradzione pieniądze. Straciła też pracę, a prokurator wystąpił do sądu, by dodatkowo zakazał jej pracy w banku przez następnych 5 lat.